Cyprian Kamil Norwid, Moja piosenka 2. Do kraju tego, gdzie kruszyny chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Smutno mi, Boże, dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą. Przede mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ognistą.
Jak puste kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy, próżen i dosytu. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękitu. Choć i tak niebo ty złocisz i morze, smutno mi, smutno mi, Boże. Ale przed Tobą głąb serca otworzę. Smutno mi, smutno mi, Boże.
Że często duma nad mogiłą ludzi, że nie znał prawie rodzinnego domu, że był jak pielgrzym, co się w drodze trudzi przy blaskach gromu.
Ty będziesz widział moje białe kości, w strasznie oddane kolumnowym czołom, ale nie jako człowiek, co zazdrości mogił popiołom. Więc, że nieznane gotujesz mi łoże, smutno mi, smutno mi, Boże.
Że nie wiem, gdzie się w mogiłę położę. Smutno mi, smutno mi, Boże. Kazano w kraju niewinnej dziecinie modlić się za mnie codziennie, a ja przecie wiem, że mój okręt nie do kraju płynie, płynąc po świecie.
Na tęczę blasku, którą tak ogromnie anieli twoi w niebie rozbłyskali, nowi gdzieś ludzie w 100 lat będą po mnie patrzący marli.
Wiem, że modlitwa dziecka nic nie może. Smutno mi, smutno mi, Boże. Ale przed Tobą głąb serca otworzę. Smutno mi, smutno mi, Boże.
Wisława Szymborska, Gawęda o miłości ziemi ojczystej. Bez tej miłości można żyć, mieć serce puste, jak orzeszek, malutki los na parstwie bić, z dala od zgryzot i pocieszek. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie bić. O blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
105 lat temu, na początku października 1918 roku, na wieść o nawiązaniu przez Niemców kontaktu z Amerykanami w sprawie warunków zawieszenia broni, Polacy nie mieli wątpliwości, że wolna i niepodległa Polska stanie się rzeczywistością. Aktywność Polaków nie miała sobie równej.
W Krakowie 28 października 1918 roku utworzono Polską Komisję Likwidacyjną, zajmującą się przejmowaniem władzy w Galicji. Na obszarze Królestwa Polskiego w nocy z 6 na 7 listopada 1918 roku w uwolnionym spod okupacji Lublinie powstał rząd z Ignacym Daszyńskim na czele. Mimo trwającej ponad 100 lat niewoli, krwawo stłumionych powstań narodowych, represji politycznych, zsyłek na Syberię, nasilającej się polityki rusyfikacji i germanizacji na przełomie XIX i XX wieku, Polacy nigdy nie porzucili marzeń o odzyskaniu niepodległości.
Władysław Bełza, Ziemia rodzinna. Całym mym sercem, duszą niewinną, kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stała i której dawnej karmił mnie chwała. Kocham te góry, lasy, gaje, potężne rzeki, ciche ruczaje, bo w tych potokach, w wodzie uzdroja Ty się przeglądasz, ojczyzno moja, krwią użyźniona, we łzach skąpana, tak dla nas droga i tak kochana.
Ten guzik brązowy, jak sztandar pułkowy, katechizm na śmierć już zalany. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, kochanie. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, czy wrócę? Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Czy bliskich mi serc nie zasmucę? Cisza, cisza, Ja cały skonany i mundur zbrukany, i orła przytulam do mej rany. Me myśli najszczersze niech wzlecą jak wiersze, marzenia w Katyniu zabrane. Cisza, cisza.
W listopadzie 1918 roku, po 123 latach nieobecności na mapach politycznych Europy, Polska odzyskiwała niepodległość. Rada Regencyjna przekazała Józefowi Piłsudskiemu całość władzy cywilnej i wojskowej. Piłsudski przyjął tytuł naczelnika państwa. Podporządkował mu się także rząd lubelski. Dekretem z 22 listopada 1918 roku o najwyższej władzy reprezentacyjnej Republiki Polskiej poprzez nadanie mu stanowiska tymczasowego naczelnika państwa. W warunkach trudnych do oszacowania strat ludzkich i materiałowych z lat 1914-1918 rozpoczął się trudny i dramatyczny proces walki o granice i kształt ustrojowy odrodzonej Rzeczypospolitej.
Antoni Słonimski, Polska.
I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi krzak bzu kwitnący i śpiew słowików. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach. Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
Mamo, dziś idę walczyć, mamo, mamo, może nie wrócę więcej, mamo, może mi przyjdzie tak samo. Polec, mamo, jak tyle tysięcy, mamo kochana, dziś idę walczyć. Mamo, nie płacz, ciesz się tak samo jak ja. Ja serce mam rozkołatane, dziś ono, mamo, tak cudnie gra. Mamo, dziś idę walczyć, mamo, mamo, może nie wrócę więcej, mamo, może mi przyjdzie tak samo. Polec, mamo, jak tyle tysięcy, mamo kochana, dziś idę walczyć. Mamo, nie płacz, ciesz się tak samo jak ja. Ja serce mam rozkołatane, dziś ono, mamo, tak cudnie gra. Mamo kochana, nie płacz, nie trzeba. Mamo, proszę, ciesz się tak samo jak ja. Ja serce mam rozkołatane, dziś ono, mamo, tak cudnie gra.
18 listopada 1918 roku doszło do zaprzysiężenia tymczasowego rządu Jędrzeja Moraczewskiego. Jego misją było przygotowanie ordynacji wyborczej do zaplanowanych na 26 stycznia 1915 roku pierwszych wolnych wyborów do Sejmu Ustawodawczego. Odzyskanie niepodległości przez Polskę w listopadzie 1918 roku nie oznaczało jeszcze powrotu do Polski, Wielkopolski, Pomorza, ziemi chełmińskiej i michałowskiej z naszym miastem Brodnicą.
Wincenty Pol, Stary ułan pod Brodnicą. Pod Brodnicą, jak woda, stoi wojsko na błoni. Szkoda, Polsko, oj szkoda takiej dziatwy i broni. Jak ją ludzie zobaczą, to w Poznańskiem zapłaczą. Będzie klątwy i żalu tam na ciebie, Moskalu. Nad granicą tuż droga bieży młoda kobieta, zapłakana, nieboga. I ułana zapyta: a cóżeście panowie najlepszego zrobili? A cóż na to Bóg powie, żeście Polskę rzucili?
Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas, rytm twoich kroków.
Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez słów. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów,
że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż Z całych sił o coś więcej niż parę chwil. Po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię.
Wciąż kocham cię. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię. Wciąż kocham cię.
W dniu 10 stycznia 1920 roku Front Pomorski, dowodzony przez generała Józefa Hallera, rozpoczął proces przejmowania ziem pomorskich z rąk niemieckich, którzy opuszczali te ziemie, a które w następstwie zajmowała polska Błękitna Armia. Dla Brodnicy i powiatu brodnickiego wolność miała przyjść dopiero w drugiej połowie stycznia 1920 roku. Przypomnijmy więc te niezwykłe chwile. W sobotę, 17 stycznia, w mieście wyczuwało się jakieś niecodzienne poruszenie, zapowiadające, jak się później okazało, wyjątkową i historyczną chwilę. Rankiem następnego dnia resztki niemieckiego wojska granicznego opuściły miasto. Gdy zegar z wieży ratuszowej wybił godzinę 9 w dniu 18 stycznia 1920 roku, stamtąd rozległ się głos trąbki miejscowego obywatela, Romana Sobocińskiego, który odegrał powitalny hejnał. Po nim rozfalowały się dzwony brodnickich kościołów i zaryczały strażackie syreny. Wtedy dopiero Brodnica stała się wolna.
Od 18 stycznia 1920 roku w Brodnicy, jak zapytał ten i ów Niemiec, czy to tutaj już też Polska? Tak, to Polska, dotąd często lekceważona, poniewierana. Teraz wolna.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie aż po nieba kres. Więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las. Nadzieja, wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las. Nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza prób. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to będzie słychać tylko pisk, zgrzyt, płacz, bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobro w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i mur, poprzez każdy bór i mur znać przejście. Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które wolność swą każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosny ludzi śpiew, którzy wolność swą zdobyli na obronę. Zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności.
Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania.
Dziękuję bardzo. Zapraszam panią dyrektor.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować naszym wykonawcom za ten wzruszający, piękny montaż muzyczno-słowny z okazji Święta Niepodległości. Wielkie brawa im się należą. Naprawdę mamy uzdolnioną młodzież. Brawa dla Was. Bardzo dziękuję oczywiście nauczycielom, pod których kierunkiem został przygotowany ten występ. Dziękuję pani Iwonie Mazurkiewicz-Krajewskiej, pani Beacie Mijakowskiej i za oprawę muzyczną panu Jakubowi Cybulskiemu. Również brawa. No i muszę powiedzieć, że dziękuję Wam również za Wasze zachowanie dzisiaj, bo bardzo no, jestem z Was dumna, że zachowaliście się tak stosownie do tej dzisiejszej uroczystości. Także dziękuję Wam za to. To nie jest ostatni akcent patriotyczny dzisiaj, bo tak jak zapowiedział pan profesor Sucharab, spotykamy się na boisku sportowym. Zapraszamy już po przerwie i o 11:11 wspólnie zaśpiewamy hymn polski. Dziękuję bardzo.